Widzimy gotową inwestycję, ale zanim taka inwestycja powstanie, potrzeba bardzo dużo ludzi dobrej woli, pracowitych, którzy chodzą, którzy pilnują tej całej, całej dokumentacji, wniosków. Także ja bardzo wszystkim Państwu bardzo, bardzo serdecznie dziękuję i dziękuję też dobrym duchom tego powiatu, którzy jeżdżą po Warszawie, po Łodzi i wyszukują dodatkowych środków, tak aby wesprzeć powiat, mieszkańców tej gminy, tak jak pan senator Łuczak, tak jak pan poseł Ciebiada, którzy nigdy o was nie zapominają i dzięki temu możemy oddawać takie piękne inwestycje. Myślę, że słońce wschodzi nad powiatem łaskim i to już nie pierwszy, nie ostatni raz i będziemy raz się spotykać tylko już w takich sytuacjach, gdzie będziemy się wspólnie uśmiechać. Także bardzo serdecznie gratuluję.